Cześć, nazywam się Damian. Przyjechałem ze Szczecina. Mam ze sobą wiele godzin w pociągu i jest po prostu fantastycznie. Nie mogę się doczekać, co będzie dalej. Śpiewałem w kapeli rockowej, ale w żadnym programie. Mam do przekazania wiele rzeczy ciekawych, między innymi niepokój, który gromadzi się we mnie od wielu, wielu lat. Jest to taki troszeczkę, można powiedzieć, tryb buntownika. Aczkolwiek no, lata lecą, charakter staje się coraz łagodniejszy, ale myślę, że do przekazania mam wiele tematów, które dotyczą ludzi młodych. Posłuchacie, ocenicie.
Program The Voice of Poland technologicznie wspiera Sony, producent notebooków Vaio.